Cześć, witajcie na kanale Rizzer w serii z gry Ark Survival Evolved i dzisiaj będziemy odwiedzać różne kryształy, czyli od najniższego, czyli od fioletowego, złoty i czerwony. Te trzy tylko będę sprawdzał, znaczy tylko te będą nagrane, bo muszę zbierać też niebieskie i zielone, żeby zrespiły się te lepsze, więc dzisiaj zobaczycie, co jest w tych kryształach ciekawego. Ja już nagrywałem taki odcinek wczoraj, ale niestety musiałem komputer zresetować podczas nagrywania po 3 godzinach i straciłem cały film. Niestety już nawet wracałem do bazy wtedy i szykowałem zakończenie jakieś i tak poszło niefajnie. Jestem już przygotowany w sumie do wyprawy, mam ze sobą mięso, mam wodę, mam przygotowanego kapa. To zabieram na tamtą bazę w górach, bo chciałbym zrobić pastę, znaczy nie pastę, tylko cement. Więc tam szybciutko to zostawię i już wtedy będę zwiedzał kryształy. Jeżeli gdzieś zobaczę jakąś bazę, którą można rozwalić, no to wtedy w tym odcinku będzie również taka baza. Może uda się kogoś zabić, może nie. W tamtym odcinku też kogoś zabiłem, parę osób. No chciałem zrobić taki fajny odcinek i wyszedł nawet fajny, bo znalazłem kilka fajnych rzeczy, ale to już będzie w podsumowaniu dzisiejszego odcinka, jeżeli tym razem oczywiście mi się komputer nie będę musiał komputera zresetować. No jakiś tam był problem z tym arkiem niestety. Jeżeli chodzi o update, tu nie ma żadnego update'u od ostatniego filmu, tutaj jest wszystko po staremu. Także zapraszam Was do oglądania, jest ciemno, dlatego krótki początek. No, zamknijcie się drzwi. I za chwilkę do Was wracam. Już spotkamy się przy pierwszym krysztale. Fioletowym, złotym albo czerwonym. Zbliżam się do pierwszego kryształu. To będzie kryształ złoty. Jakieś straszne lagi się tutaj zaczęły dziać. Nie wiem, o co chodzi. Coś muszę chyba w ustawieniach zmienić, bo był update i mogło mi coś tutaj poprzestawiać. No i nie wiem, czy będę tutaj pierwszy, czy nie. Z takim lagiem to naprawdę ciężko się lata. No ląduj. Dobra, mamy jakieś tam słabe blueprinty, co prawda, no ale to dopiero pierwszy, więc może będzie zaraz lepiej. Obok jest kolejny złoty. Jezu, no widzicie, jakaś masakra. Obok jest kolejny złoty, także ja za chwilkę do Was wrócę. Już przy tym krysztale się widzimy. Dobra, przed nami fioletowy kryształ, więc czekajcie, zaraz go wezmę. No tutaj obok są te ptaki, więc szybciutko trzeba działać, bierzemy. Nowe rękawice i coś tam, coś tam, nic specjalnego.
No i nie wiem, o co chodzi z tymi lagami, ale tak mam w sumie od dwóch, trzech dni, od dwóch, nie, od dwóch update'ów ostatnich, one były tak codziennie. I coś się pozmieniało tutaj w ustawieniach. Podczas latania mam jakieś lagi. No dobra, na razie nic nie mamy specjalnego. Mam nadzieję, że zaraz się zrespi jakiś czerwony. Polowanie jest na oczywiście karabin ten najlepszej jakości, żebym nie musiał go wytwarzać, bo on dużo bardzo kosztuje. Bardzo, bardzo, bardzo. Także niedługo się już widzimy przy kolejnym krysztale. No ja tutaj coś zaraz jeszcze popoprawiam może w tych ustawieniach. Ryby. No i dobra, mamy obok złoty. Poprawiłem coś w ustawieniach i myślę, że jest lepiej. Myślę, że jest nawet dużo lepiej, bo już nie mam takiego laga. Może zaraz będzie znowu, nie wiem, zobaczymy. Oby nie. No i znowu nic fajnego, lipa. Lipa, lipa, ale może zaraz będzie coś lepszego. Pokażę wam, co też wczoraj nagrałem, ale oczywiście poszło się kochać. Tutaj zniszczyłem temu gościowi kawałek bazy, jak widzicie. I kilka skrzynek. Chciałbym wrócić do tego niszczenia. Chciałbym zniszczyć te trzy szafy. Myślę, że tu jest coś fajnego. Ten T-Rex tutaj pozamiatał. Zlurowałem 3 T-Rexy na niego i wiecie co, dał sobie radę. Skubany. Później jeszcze dwa dorzuciłem, no i też je pozamiatał. Ale może teraz uda mi się tak zlurować, żeby one na tego raptora się tutaj rzuciły i w tym czasie może one też zaczną gryźć tą bazę. No bo jeżeli nie ma dinozaura w bazie, to wtedy ona nie będzie niszczona z kolei przez niego. Także nie wiem, czy tutaj są w ogóle jakieś te T-Rexy, ale tak chyba średnio. Gdzieś muszą być. Tutaj dużo jest ogólnie T-Rexów na tej wyspie. Tam się respi niebieski, to mnie nie interesuje. No ale nie ma T-Rexów praktycznie. Mimo że tutaj życie tętni, bo są skorpiony i argentywy i jakiś tam karno widziałem, tak? To poza tym nie ma nic szczególnego. No nie wiem, może jak ta palma się tutaj macha. No może jeszcze tutaj wrócimy. Znaczy na pewno na tą wyspę jeszcze wrócę, bo tutaj często się respią wysokie złote i czerwone kryształy. Więc teraz lecę tutaj, to jest chyba fioletowy przede mną i zaraz do Was już wrócę. Wylądował kolejny złoty, więc od razu sobie go zgarniamy. Chyba dzisiaj nikt nie zbiera tych kryształów, bo jestem za każdym razem pierwszy. Znowu nic fajnego, niedługo będę wywalał te printy, bo będę musiał po prostu narobić milion szaf, żeby to wszystko pomieścić. Mimo że one nawet nie są takie fajne, więc ja po prostu zacznę wywalać te blueprinty, które mi się powtarzają, których prawdopodobnie nigdy nawet nie użyję. Wczoraj z kolei latałem tą Argentivą, no i myślałem, że po prostu krew mnie zaleje. Tak wolno lata strasznie, tam jest złoty się respi, więc zaraz tam będę. Tak wolno latał, że po prostu wróciłem po pół godziny do bazy, bo już po prostu nie mogłem wytrzymać. Nie wiem, czemu ludzie chwalą tak te Argentiwy. Może ona po prostu musi wylewelować jeszcze, albo opłaca się brać tylko na wysokich levelach. No moim zdaniem jakaś tragedia, chociaż na pewno użyję jej jeszcze.
Do transportu czegoś. Na pewno będę, jeżeli będę oswajał mamuta, to na pewno polecę Argentiką, żeby wziąć więcej tych jagód. Bo i też na pewno polecę budować bazę Argentiką, ale tak ogólnie to jest strasznie denerwujące, tak? Dobra, jak już tutaj jestem od razu, to wezmę ten niebieski, tutaj on się już w sumie kończy. Znowu nic tam ciekawego, wiadomo. No, nie wiem, ostatnio jakaś lipa, rzadko coś jest fajnego, naprawdę bardzo rzadko. Wczoraj 3 godziny, a dużo nie było fajnych rzeczy. No i dobra, słuchajcie, ja zaraz do Was wrócę, jak pojawi się jakiś nowy kryształ, także be right back. No i jesteśmy przy kolejnym krysztale, znowu złoty, jakoś dzisiaj dużo tych złotych, nie było czerwonego, ale ogólnie otworzyłem póki co więcej złotych niż na przykład fioletowych, więc jest dzisiaj potencjał. Tu jest ptak, więc szybko muszę wylądować, zbieramy i spadamy. No i znowu blueprint, nic ciekawego, już mam tego mnóstwo. Także lipa, ale no może wiecie, jak jest kilka słabych, to będzie jeden taki porządny w końcu. Na to liczę. No i dobra, za chwilę do Was wracam, jak już będziemy przy kolejnym krysztale. Zobaczymy, ile dzisiaj czasu będzie trwał ten odcinek, ale myślę, że jakiś tam niedługi, 20-25 minut. Zobaczymy, ile będę miał po prostu energii na nagrywanie tego latania. Jeżeli coś będzie fajnego w międzyczasie, to oczywiście będzie to boostować, że tak powiem, moją chęć do nagrywania takiego odcinka. Za chwilę do Was wracam, może znajdziemy jakiegoś leżącego gościa, którego będzie można zabić w jakimś dobrym armorze. Także ryby. No i mamy fioletowy kryształ. Ja też w międzyczasie, jak tutaj latam, rozglądam się za tą bazą wypadową, gdzie mogę zrobić. Znowu nic tutaj nie ma. Niestety. Także trochę szkoda. Już dużo otworzyłem, a jeszcze nic nie było ciekawego. No i powiem Wam, że jest kilka ciekawych miejsc, ale wolałbym, żeby to było mniej więcej w centrum mapy. Także oby się coś udało znaleźć. Tam chyba będzie złoty lądował. Ja trochę wysoko poleciałem. No i dobra, widzimy się już zaraz przy kolejnym krysztale. Oby to już był czerwony. Coś tutaj przede mną jest takiego czerwonowego, może to nie fioletowy. Zobaczymy. Kolejny kryształ, tym razem znowu fioletowy. No nie ma tych czerwonych. Może dopiero w nocy będą, wiecie? Mam nadzieję, że już noc zapadnie, bo... Oj, nie zdążyłem. <laughs> Że noc zapadnie, bo w nocy po pierwsze lepiej widać, no i po drugie rzeczywiście zauważyłem wczoraj, jak zbierałem, że czerwone w sumie były tylko w nocy, więc jakaś tak noc sprzyja respieniu tych lepszych. No dobra, ja szukam tutaj dalej, coś już widzę przede mną, także już zaraz do Was wrócę. Znalazłem w ogóle miejsce na bazę wypadową. Bardzo dobre w górach, będzie kamień, będzie metal, będzie naprawdę epicko. Zaraz do Was wracam. No i znowu fioletowy, mam nadzieję, że teraz zdążę. Już lepiej brać niż nie brać.
Tutaj jeszcze mamy trochę czasu. No i jakieś tam znowu wzmocnione chitynowe rękawice. Nic specjalnego, no ale ja jestem dobrej myśli, czekam na noc. Jak noc zapadnie, to wtedy powinno być dobrze. W ogóle wydaje mi się, że grafika mi się polepszyła po tych ustawieniach, że to tak wszystko... Znaczy może to tak trochę cukierkowo wygląda jakby, chociażby ta woda jest taka lazurowa. No fajnie ktoś tego krokodyla postawił, chyba że to jest do oswojenia. O kurde. Gdzie jest mój ptak? Okej, nie wiem gdzie jest drogon. Jest. Się wystraszyłem, że go nie ma. No dobra, zaraz do was wrócę, jak będę przy krysztale. No jakaś masakra. Kolejny fiolecik. No niestety nie ma tych czerwonych, ale już jest późno. Zaraz zobaczymy, która jest godzina. Zaraz powinny być. To jest takie fajne gniazdo. No, wiesz, to zaraz tam zniknie. Jest godzina 19:30 w grze, więc zaraz powinno już być. Kurde, i teraz nie mogę tam skoczyć. Więc zaraz już powinno się robić ciemno, będzie lepiej widać te kryształy, będę wiedział przynajmniej do czego lecę. No i może będzie w końcu jakiś czerwony. Także za chwilkę do was wracam. Liczę naprawdę, że będzie coś dobrego i wam to w końcu pokażę. Dobra. Słuchajcie, pierwszy czerwony przed nami. Obym zdążył, bo nie widziałem go z daleka przez to, że było słońce. No i oczywiście robi się ciemno, ale do tego dochodzi mgła za chwilę, więc no nie wiem, jak to będzie z tą widocznością. Dobra, nikogo nie ma. Gdzie on już trochę leży? Nie wierzę. Nie wierzę, że jest taki shit. I nie wiem czemu nie ma lepszych jeszcze kryształów, bo to jest na 60 level, a niektórzy mają już po 70, 80 levele. No to nie jest tak łatwo wbić. Teraz naprawdę mi rośnie wolno level. Ja mam jakiś tam level 67 i naprawdę długo już go wbijam. Dużo T-Rexów zabiłem, Brontozaurów itp. Itd. A level prawie w ogóle no, nie wskoczył, tak? No dobra, pierwszy czerwony zaliczony, szkoda, że był słabiutki, ale niedługo wracam do was i liczę na coś konkretnego. Widzicie, tam już widać nawet, że jest niebieski. Także noc sprzyja poszukiwaniom. Kolejny złoty, ale taka kiepska miejscowa, bo tu jest dużo ptaków, dwa są obok, ale spróbujmy. No i tutaj też tak ciężko wylądować, ale no to nie ryzykuję, tak?
Dobra, idę, idę, idę. Oby się nic nie zlagowało mi. Nie atakują. O, dobra, flag armor. Zobaczymy, czy jest może lepszy od mojego. Ptaszki tutaj widzę niezainteresowane w ogóle moją osobą. Także sprawdźmy ten flag armor. 123, 188. 123, 188. No to jest gorsze od mojego. Może na szczęście, albo nie na szczęście. Na szczęście, bo nie będę musiał przynajmniej malować od nowa. Bo już kilka pomalowałem, musiałem malować kilka razy. Tam jakiś złoty, ale za daleko, więc ja biorę ten fioletowy tutaj, licząc, że za niego pojawi się coś czerwonego. Za chwilkę do Was wracam. Już chyba będę tylko Wam pokazywał złote i czerwone. Na razie darujemy sobie fioletowe, ja je będę zbierał, ale nie będę Wam tego nagrywał. Kolejny złoto oślepiający i widzę, że ktoś też zaczął zbierać te kryształy, bo jeden złoty tak w dalekim dystansie zniknął, nie wiem kto to jest. Ktoś tam zbiera chyba. No ja nie zdążyłem tam nawet dojść. Popełniłem. O kurde, co tu się dzieje? Zostaw go, uciekam stąd, zostaw go. No tak, ja tam w sumie zacząłem już lecieć, ale no ktoś zgarnął. Nawet na tej wyspie tam dalej. No złoty był. To jest pan T-Rex. Teraz tam się niebieski respi. No i nie ma czerwonych, nie wiem czemu jeszcze nic nie ma. Same złote, niebieskie, fioletowe, dużo też zielonych nawet jest. Najwięcej chyba niebieskich póki co, i złotych w sumie. Ale złote kiepskie, zobaczmy, czy te rękawice są lepsze niż moje. 157, 170, 157, 107. No trochę nawet lepsze. Jeżeli chodzi o armor, mniejszy durability, ale no armor chyba jest ważniejszy moim zdaniem. No zależy też na wyprawę, jaką idziemy. Jeżeli idziemy na długą wyprawę, gdzie nie będziemy mieli jak naprawić, to warto wziąć taki, który ma więcej durability. A jeżeli to jest krótkie, no to wiadomo, że lepiej wziąć armor. No dobra, tutaj nic nie ma, zobaczcie, same niebieskie, żadnego nawet złotego nie ma. Także ja za chwilkę do Was wrócę, jak coś tam ciekawego się pojawi. Dobra, jest kolejny złoty, więc szybciutko do niego dobijam. No i niestety znowu nic ciekawego. No i rzeczywiście ktoś zaczął zbierać też te kryształy, bo znowu jakiś złoty daleko mi zniknął, jak do niego leciałem. Dopiero co wylądował i od razu ktoś go zebrał, tak jak ja. Także trochę lipa, będzie mi przeszkadzał. No ale trudno, no wiadomo, kto pierwszy, ten lepszy. Mam nadzieję, że zaraz coś ciekawego się pojawi i za chwilkę do Was wracam. Dobra, jest znowu czerwony kryształ, jestem pierwszy, nie wiem o co chodzi z tym drugim kolesiem. Może przypadkowo ktoś otworzył, bo na przykład był blisko. Także jestem chyba jedynym łowcą kryształów w okolicy.
O, super, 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 już wam pokazuję, co jest. W poprzednim odcinku, jak wczoraj nagrywałem, to co wam wspominałem, to był Behemoth Gateway. A teraz mam Behemoth Gate, czyli mam już, nie będę musiał wydawać, to jest chyba 60 punktów, zaraz wam pokażę nawet, na budowanie. Niedługo też zrobię ten skarbiec sobie, ale on dużo, dużo kosztuje. Gdzie jest ten Behemoth Gate? O, dobra, a dobra, nie widać teraz ile po 3... A, 28 i 15, czyli 43 punkty oszczędziłem te anagramowe, chociaż nie wiem czemu, bo mam 800 do wydania, ale na pewno się kiedyś to przyda. Nie wiem, czy tutaj jakieś w okolicy są kryształy. Także no nie wiem, nie ma nic jeszcze specjalnego, czekamy ciągle na Assault Rifle, ale może zaraz będzie coraz lepiej, także zaraz do was wracam. Kolejny złoty kryształ ląduje, zaraz go zbierzemy. Słuchajcie, moim zdaniem grafika wygląda dużo lepiej po tej zmianie ustawień, a gra chodzi płynniej, więc trochę tego nie rozumiem. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tej grafice. Może na filmie będzie się gorzej nagrywało niż to wygląda. Jakiś tam elektryczny kabel, znowu nic ciekawego. Czy ani jeden przedmiot w ogóle nie spadł, tylko same blueprinty. Trochę nie rozumiem sytuacji. Za chwilkę do was wrócę. Czekamy na kolejną noc. Po drugiej nocy już skończę te poszukiwania. Miejmy nadzieję, że będzie coś lepszego za chwilę. No i dobra, zbliżamy się znowu do czerwonego kryształu. To jest chyba drugi z tego co pamiętam, z tego co kojarzę. Nikogo nie ma. Nie widziałem go w ogóle z daleka, tutaj na czuja przyleciałem, ale nic tutaj nie ma. Zobaczmy ten blueprint. To jest na pocisk chyba do takiej bazuki. Zobaczcie, ile on kosztuje. Jeden pocisk. To musi być dość silne urządzenie. No dobra, na razie nic tutaj się nie dzieje, nie widzę żadnego też złotego ani fioletowego nawet w okolicy. Także za chwilkę do was wracam z powrotem. Chyba od pół godziny nic w ogóle nie było, tylko jakieś niebieskie. W końcu jest jakiś złoty, zobaczmy, mam nadzieję, że przyniesie nam coś cennego. No oczywiście nie. Także polowanie lipne, już jest godzina 17, więc już zaraz będzie noc za jakieś 3 godziny w grze. I wtedy będziemy mogli jakieś czerwony znowu upolować. I jeżeli nic nie będzie ciekawego, to niestety zakończymy ten odcinek bez fajnego lota. Ale jeszcze jestem dobrej nadziei, powiedzmy coś tam było w miarę dobrego. Oszczędzę przynajmniej punkty anagramowe i zaraz do Was wracam, jak będzie coś już ciekawszego. Kolejny złoty kryształ, już jest wieczór, więc zaraz już powinny być też czerwone. Jeżeli nic nie będzie, to już jest ostatni w sumie, ostatnia noc, ostatnia pora dnia, w której będę zbierał kryształy, bo już jakoś tak mi się nudzi, to długo trwa.
No i granat, no i blueprint na granat, który oczywiście już też mam. Nawet nie jeden. Za chwilę do Was wrócę, bo domofon tutaj dzwoni, więc poczekajcie. Jest od razu czerwony kryształ tutaj obok tego złotego, ja go nie widziałem wcześniej, bo był schowany za górą. Zaraz powinniśmy zdążyć. On już tutaj długo leży, 20, zobaczcie na co zostało. Jest flak helmet. Już mam w sumie ulepszony, ale może ten jest jeszcze jakiś lepszy, zaraz tylko wylecę tutaj w górę i sprawdzę. 137 na 203, no to jest lepszy. Ma więcej armora, także będę mógł go sobie użyć. Tutaj też znalazłem taką siekierkę, która jest troszkę lepsza, bo ma 124%, a moja ma 122, także trochę lepszy lot. Zaraz poczekam, może jeszcze będzie jakiś jeden czerwony, na pewno kilka złotych, bo noc jest jeszcze dopiero początek, jest 20, w sumie trzecia w grze, więc coś tutaj jeszcze zaraz spadnie i za chwilkę do Was wrócę. Tutaj zobaczcie, niezła bitwa, trzy karno, trzy koty, trzy skorpiony, Argentiva. Argentiva już nie żyje, więc zaraz karno z kotami będą walczyły. Ale niezły pojedynek. No i tam już się zrespiły też T-Rexy, więc może uda mi się je później zlurować do tej bazy, ale póki co niech to wszystko się tutaj zacznie wybijać i wtedy będę mógł dopiero wkroczyć, bo one po prostu będą ciągle gubiły agro. Więc jeżeli się uda, to jeszcze to nakręcę, ale w sumie to wątpię, więc za chwilę zobaczymy jeszcze, no, jak to pójdzie. Ja lecę po kolejne kryształy, już nie wiem, czy coś jeszcze tutaj spadnie ciekawego, ale trzeba mieć zawsze taką nadzieję. Jeszcze tutaj złoty zahaczyłem przy czerwonym obelisku między tym wulkanem. Trochę tutaj wróciłem się, może w tym rejonie będzie jakiś lepszy locik, ale widzę, że nie. Metal Pillar i chitynowe spodnie, blueprint znowu. Nie ma żadnego itema. Też itemu. Zobaczcie. Nic, no tylko trochę ten flag armor, rękawice i hełm. I to jest w zasadzie wszystko, co dzisiaj zluciłem przy tych blueprintach, znaczy przy tych kryształach. Nie ma złotych, nie ma czerwonych, tam jest kilka fioletowych przede mną, może potem się zrespi coś ciekawego. I wrócę już do Was za chwilę z podsumowaniem całego tego zbierania i z takim wczorajszym dniem, co znalazłem. Także poczekajcie chwilkę, ja tylko będę musiał wrócić do bazy. Dobra, ja już wróciłem do bazy, tutaj wszyscy żyją, jak widzicie, wszyscy mają się dobrze. Wróciłem jeszcze tylko granat w sumie, więc podsumuję Wam z tym, co też wczoraj znalazłem. Dzisiaj tutaj nic nie ma w sumie ciekawego, oprócz tego, że jest ten armor, który jest gorszy, rękawice, które są lepsze, sporo nawet lepsze. No i hełm, który też jest trochę lepszy, no i granat, tak? Ale zobaczcie, tutaj jest ta szafa, którą chcecie zobaczyć. Ja Wam pokazywałem to w poprzednim odcinku, ale może nie wszyscy widzieli. Zluciłem takie dwa pistolety.
One są na wyższy level niż ten karabin, bo są zwykłe pistolety, tak jak tutaj, to jest jakiś karabin. Ten karabin też wczoraj znalazłem, on jest lepszy, ulepszony, ma większy damage o 22% i durability też ma 97%. I to by było w sumie na tyle. Mam już 5 granatów, więc już niedługo i C4. Jeszcze tylko detonator będę potrzebował do tego i niedługo będę mógł przyjść do jaskini na przykład i rzucić te granaty, żeby pozabijać jakichś tam jakichś przeciwników, jakieś potworki. I to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie lajka na pocieszenie, chociaż że nie było jakiegoś dobrego lota. Komentujcie, co tam byście chcieli zobaczyć w przyszłych odcinkach. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!